Witajcie, moi drodzy. Żyjemy w czasach, że mamy technologię, jest wspaniale, że możemy się widywać, nawet e, ja w moim domu, a wy w waszym. To jest e, bardzo wspaniała rzecz. I teraz chciałbym e, porozmawiać na temat, dlaczego my czytamy Pismo Święte i jakie my szukamy korzyści z tego czytania Pisma Świętego. Po co my to wszystko robimy, dlaczego akurat Pismo Święte. Teraz dzisiaj przeczytamy e, parę listów e, świętego Pawła i pierwszy, drugi list świętego Pawła do Tymoteusza. Tymoteusz to był chrześcijanin, który już wy, wychował się w chrześcijaństwie, tak jakby jak druga generacja. I Paweł był jego nauczycielem i później ustanowił go liderem w niektórych kościołach i pisał do niego listy, żeby mu pomóc prowadzić tą służbę Bożą, bo może miał różne sytuacje, zapytania i tak dalej. To dzisiaj przeczytamy fragment drugiego listu świętego Pawła do Tymoteusza. Będzie to rozdział trzeci, werset piętnasty do siedemnastego. To on pisał do niego, ponieważ od dziecka, do dzieciństwa znasz Pisma Święte, to Tymoteusz, tak jak mówiłem, był drugiej generacji chrześcijanem. Jego matka i babka czytała mu Pismo Święte i on od dziecka wychowywał się w kulturze i w środowisku wierzących. Nie tak jak większość chrześcijan w tamtym czasie, co pisali Pismo Święte, większość były nawrócone z pogaństwa i niektórzy z judaizmu. A on był Żydem, Tymoteusz, ale on już był urodzony jako chrześcijanin. To on mówi, że znasz od dziecka Pisma Święte, które cię mogą obdarzyć mądrością ku zbawieniu przez wiarę w Chrystusa Jezusa. To jeżeli my będziemy studiowali te Pisma Święte, to oni obdarzą nas taką mądrością, że my będziemy rozumieli plan Boży, jak ten plan Boży w Chrystusie się wypełnił i co to dla nas znaczy, i będziemy mogli zbudować naszą wiarę w oparciu na te Pana Jezusa i będziemy mogli dla Niego dalej żyć, o czym dzisiaj będziemy rozmawiali. I teraz niektórzy mają konflikt taki, bo uważają, że niektóre pisma są nie dla nas i jest Stary Testament i Nowy Testament, to na przykład Żydzi nie przyjmują Nowego Testamentu, a nie, niektórzy chrześcijanie uważają, że Stary Testament odnosi się do żydostwa, a on pisał do niego dalej, werset szesnasty. Całe Pismo przez Boga jest natchnione. To on nam powiedział, że całe te Pismo zostało natchnione Duchem Świętym, Bożym Duchem, którzy ludzie Boży spisywali go dla na pożytku przyszłych pokoleń. To całe to Pismo Boże jest natchnione i pożyteczne do nauki. To pierwsza rzecz, te Pismo jest potrzebne do nas, że jeżeli my chcemy pojąć mądrość i naukę, jeżeli chcemy innych ludzi pomóc poznać mądrość i naukę, to będziemy używali Pismo Święte do tego, żeby oni rozumieli, na czym opiera się wiara w Pana Jezusa. Teraz, do wykrywania błędów. Następnie, jak będziemy czytali Pismo Święte, to Duch Święty będzie nas pouczał, że może robimy błędy. I jak my zrozumiemy, że robimy błędy, to następnie do poprawy. Wtedy my zrozumiemy, że robimy błędy i Duch Święty nam pokaże drogę poprawy, w którą stronę powinniśmy zmierzać, żeby wyeliminować te błędy i być coraz bardziej dojrzałymi ludźmi. Do wychowania sprawiedliwości. Wtedy my będziemy sprawiedliwi w sercu swoim i będziemy szukali sprawiedliwości i będziemy wychowywali się, karmili tymi wersetami z Pisma Świętego. Aby człowiek Boży był doskonały, to ten duchowy człowiek i ten Boży ludek, żeby był doskonały, do wszystkiego dobrego dzieła przygotowany, żeby on był przygotowany do dobrej, zdrowej służby dla, dla Boga. Nie? Teraz weźmiemy pierwszy list świętego Pawła do Tymoteusza. W tym pierwszym liście, rozdział czwarty, werset pierwszy, on mówił mu i ostrzegał go, bo jemu duchowy, jak on modlił się, medytował, to duch jego pouczał o pewnych rzeczach i on pisał o tym i między innymi pisze do niego w rozdziale czwartym, w pierwszym liście, że duch wyraźnie mówi, że on mówi, że ten duch, ta duchowa osoba do niego wyraźnie przemawiała, że w późniejszych czasach odstąpią niektórzy od wiary, że przyjdą następne pokolenia chrześcijan i oni będą odstępa, odstępowali od tej zdrowej, prawdziwej nauki, którą pierwsi apostołowie uczyli i mieli nadzieję, że będą przyszłe pokolenia kontynuowali to. To przy, odstępią od, od zdrowej wiary i przystąpią do duchów zwodniczych i zaczną wierzyć w nauki, które nie są prawdziwe, zwodnicze. I teraz ja kiedyś będę o tym mówił, ale dzisiaj tylko powiem chwilę, że żeby mogli nas te nauki oszukać, to oni muszą mieć pewną dozę prawdy, bo inaczej, jeżeli by były całkowicie błędne, to ludzie by ich nie przyjęli. To oni wyglądają prawdziwe, ale one nie są prawdziwe i są zwodnicze i będą słuchać nauk szatańskich, że to jest od demonicznych duchów. Teraz uwodzeni obłudą kłamców, to ci ludzie, pierwsza rzecz, będą wykrzywiali te Słowo Boże, czy będą wykrzywiali to naukę Bożą, po prostu będą wprowadzali innowacje, e, zmiany różne, żeby odciągnąć ludzi od prawdy, następnie naznaczonych w sumieniu piętnem występku. Bo ci ludzie sami będą żyli w grzechu, będą naznaczeni, będą mieli sumienie nieczyste i oni będą wymyślali różne teologie, doktryny, dogmaty, żeby ludziom mieszać w głowie, żeby oni nie trzymali się zdrowej, prostej nauki, która jest napisana w Piśmie Świętym. Bo ja nawet kiedyś czy, słuchałem jednego duchownego e, z jakiegoś tam kościoła na YouTube, to on w złości krzyczał, że ludzie czytają Pismo Święte na własną zgubę. To nawet dla niego grzechem było czytanie Pisma Świętego, nie? To teraz jak poznać, że te ludzie są zwodnicze, nie? Pierwsza rzecz tu pisze, którzy zabraniają zawierania związków małżeńskich. To pierwszym sygnałem, symbolem ich będzie, oni będą mieli nieczyste sumienie i oni będą żyli w grzechu, przeważnie seksualnym, i oni będą zabraniali zawierania ludziom związków małżeńskich i przyjmowania pokarmów. I teraz będą ustawiali jakieś reguły i zasady dotyczące pokarmów. Tak jak Żydzi mieli całe te księgę dotyczące pokarmów, tak samo i ci nowi chrześcijanie będą wymyślali takie same rzeczy, jak tamci mieli, nie? Że zabraniali spożywania pokarmów, którzy, które stworzył Bóg, aby wierzący oraz ci, którzy poznali prawdę, pożywali z dziękczynieniem. No to Bóg stworzył to jedzenie i ci, co wierzący są i ci, co znają prawdę, rozumieją, że te pożywienie nie może nam zrobić krzywdy duchowej, nie? Tak jak Pan Jezus e, mówił do Żydów, że to, co wchodzi w usta, wychodzi z człowieka, ale to, co z ust wychodzi na świat, czyli nasze słowo, ma większe moc zrobienia nas nieczystych niż nasze pożywienie. Ale oni e, nakładają sobie te różne nakazy, zakazy i oni myślą, że oni się uświęcają i są lepsi chrześcijanie, nie? Bo wszystko, co stworzył Bóg, jest dobre i należy, nie należy odrzucać niczego, co się przyjmuje z dziękczynieniem. To jeżeli człowiek jest wdzięczny Bogu za dar ten, że on ma jedzenie i że może żyć, to dlaczego on ma mieć wyrzuty sumienia z tego powodu? Albowiem zostają one poświęcone przez Słowo Boże i modlitwę. To te jedzenie jest poświęcone przez Słowo Boże, co tutaj pisze, i przez naszą modlitwę dziękczynienia, że my podziękujemy Panu za to, że nam dał To jedzenie naszemu duchowemu duchem dziękujemy temu dużemu duchowi, Bogu, że dał nam możliwość pożywienia i że my możemy żyć. Teraz weźmiemy następnie następny list do Kolosan napisał Paweł, ten sam nasz święty Paweł, napisał do Kolosan list i w tym liście, rozdział drugi, zaczniemy od wersetu szóstego, on stara się mówić do nich tak, a więc przy, jak więc przyjęliście Chrystusa Jezusa, Pana, tak w Nim chodźcie. To on mówi, że jak w prostocie serca przyjęliście Boga, to nie kombinujcie, nie wymyślajcie, tylko żyjcie dalej prostą, zdrową wiarą. Jak Go przyjęliście, tak w Nim chodźcie. Wkorzenieni weń, to pierwsze my od Niego dostaliśmy ten dar i zbudowanie na Nim i teraz od Jego słowa nauczyliśmy się, co robić dalej. I utwierdzeni w wierze, nasz duchowy człowiek coraz bardziej się buduje i coraz bardziej wierzy. Jak was nauczono, składajcie nieustannie dziękczynienie. No to e, tam pisze wiele razy w Biblii, że jedną z naszych narzędzi duchowych jest dziękczynienie. Że jeżeli będziemy wdzięczni ciągle i śpiewali Bogu w naszym sercu za ten dar, co nam dał, to będzie nasza duchowa osoba się cieszyła i jednoczyła się z tamtym duchem i będziemy zdrowi, zadowoleni, radośni i tak dalej. Teraz mówi, baczcie, aby was ktoś nie sprowadził na manowce filozofią i czczym urojeniem, opartym na podaniach ludzkich i na żywiołach świata, a nie na Chrystusie. To uważajcie, żeby ludzie nie zwodzili was różnymi wymysłami, co oni sami sobie wymyślili, a nie są oparte na tym, co Pan Jezus uczył w tych czterech Ewangeliach i co Jego pierwsi uczniowie uczyli w dziejach apostolskich i w tych wszystkich listach. To jeżeli to jest niezgodne z tym, co pisze w tej księdze, znaczy jest nie, niezdrowe, nie jest od Boga. Konflikt rozstrzygnięty. Jeżeli to jest sprzeczne z tym, co pisze tu, to jest nie, niezdrowe, błędne i tak dalej. To my musimy a, mieć jakieś solidne oparcie i to oparcie powinno być Bóg, Duch Święty, e, misja Pana Jezusa, Pismo Święte, Słowo Boże. To powinno być naszym fundamentem, na którym chcemy budować nasze życie. Teraz, gdyż w nim mieszka cielesna ciała pełna boskość. To w Panu Jezusie została objawiona cała boska doskonałość. Że my nigdy nie dorośniemy do takiego wymiaru, ale my możemy mieć ciągle nasz wzrok na Nim i od Niego czerpać direction i wskazówki, co dalej robić. I macie pełnię w Nim i jeżeli jesteśmy w Nim, to jesteśmy wypełnieni, nie ma u nas braków. On jest głową wszelkiej władzy i zwierzchności. I On jest głową, czyli liderem, i głowa daje wskazówki do reszty ciała. My jesteśmy tylko Jego ciałem, czyli jednym z wielu, wielu członków. I musimy trzymać się głowy i dyrekcję brać od głowy. W nim też zostaliście obrzezani obrzezką dokonaną nie ręką ludzką, gdy wy, wyzuliście się z grzesznego ciała ziemskiego. To jest obrzez, obrzezanie Chrystusowe. To teraz w tamtych czasach niektórzy chrześcijanie byli pochodzenia żydowskiego. I oni próbowali nauczać innych, jeszcze nowych chrześcijan, żeby oni jeszcze przestrzegali różne te rytuały z judaizmu. I jedno z, z judaizmu, głównym takim, jednym z głównych było obrzezanie. To był znak, który Bóg dał Abrahamowi na, na znak przymierza. Ale tu Paweł mówi, że wy nie zostaliście obrzezani jakąś ręką przez człowieka, tylko Pan nas obrzezał w swoim sercu, jeżeli tylko wyznaliśmy swoje grzechy i wyparliśmy się władzy naszych instynktów, że my będziemy chcieli duchem pokonywać te żądze. Wraz z Nim zostaliście pogrzebani w chrzcie, w którym też zostaliście wespół wzbudzeni przez wiarę w moc Pana, który go wzbudził z martwych. To jak my żeśmy szli tą drogą życiową i już nie było mocy do życia, to my poddaliśmy się, że już nie damy rady, czyli umarliśmy dla tego świata i teraz On nas wzbudził, dał nam nowe życie, drugą szansę i my możemy żyć teraz dla Niego. Wzbudził nas z martwych, bo już można powiedzieć, że niektórzy z nas to byli na krawędzi życia i śmierci. I was, którzy umarliście w grzechach, w nieobrzezanym ciele waszym, wespół z Nim odżywił, opuściwszy, odpuściwszy w Nim wszystkie grzechy. No to przez te zachowywania według żądz naszych, my doprowadziliśmy się do takiego stanu duchowego, że byliśmy już prawie nieżywi, nie? I teraz Przez to, że przyjęliśmy Jego przywództwo nad naszym życiem, On darował nam nasze winy i teraz ożywił nas razem. I wymazał obciążający list dłużny, który się zwracał przeciwko nam, nam ze swoimi wymaganiami i usunął go, przybiwszy go na krzyż. To teraz stary zakon miał pewne wymagania i za grzech było różne kary. To tak jakbyśmy mieli jakiś dług, list dłużny, jak na przykład weźmiesz dług na dom, to masz hipoteczny list na przykład. To on, my mieliśmy jakiś dług w Królestwie Niebieskim za nasze grzechy i on wziął ten list, ten dług i przybił na krzyż i uwolnił nas z tego długu. Następnie on mówił, że rozbroił nadziemskie władze i zwierzchności i wystawił na pokaz, odnowszy nad nimi triumf. Następnie on mówi, że <clears throat> te Rzymianie i Żydzi to były taka władza ziemska, Rzymianie, a Żydzi była religijna, też ziemska władza. I była jeszcze, oni go wydali na śmierć, ale on zmartwychwstał i dzięki nie, niemu wiele chrześcijan zaczęło żyć i jego misja się jeszcze zrobiła większa niż on sam prowadził. To on ich ośmieszył, bo oni uważali, że go zabili, a on zmartwychwstał i zrobił e, kościół, e, movement, ruch taki, że te chrześcijanie e, do dzisiaj żyją, nie? To następnie drugie moce były jeszcze, moce e, te diabelskie, ciemne. I one miał, miały nad ludźmi władzę, między innymi, że każdy człowiek boi się śmierci. To on rozbroił ten strach, ponieważ e, ci, co wierzą, wierzą, że zostaną zmartwychwstanie i że ich duch pójdzie do, do raju, czy do nieba, czy do Boga, że my mamy nieśmiertelną duszę. Że może nasze ziemskie ciało umrze, ale my mamy nieśmiertelną duszę. I teraz ten strach przed śmiercią chrześcijanie powinni już mieć załatwiony. To on rozbroił te, te wszystkie zwierzchności, wystawił na pokaz i odniósł nad nimi triumf. To on na, w Jerozolimie, na tym placu świętym, gdzie to wszystko się odbyło, on wystawił wszystkich na pokaz. Na, wszystko to są tylko cienie rzeczy przyszłych, rzeczywistością natomiast jest Chrystus. To to są cienie, czyli takie symboliczne, te wszystkie rzeczy, o których my też rozmawiamy, ma wymiary duchowe, symboliczne, a do, dopiero przyjdą rzeczy większe, prawdziwe, a wszystkim tym jest Pan Jezus.
Niech was nikt nie potępia, kto ma upodobanie w poniżaniu samego siebie i w oddawaniu czci aniołom, a opierając się na swoich widzeniach, pyszni się bezpodstawnie cielesnym usposobieniem swoim. To teraz, jeżeli my taką naukę przyjęliśmy, to teraz jeżeli ktoś nawet nas wyśmiewa, czy potępia, czy, czy tak dalej, to my nie powinniśmy z tego powodu mieć w ogóle żadnych zachwiań, bo my rozumiemy, co się stało, kim jesteśmy, dokąd idziemy i nie czerpiemy naszej potęgi z tego, co jest widzialne, tylko mamy wiarę i duchową osobę. A nie trzyma się głowy, z której całe ciało odżywione i spójne stawami i ścięgami rośnie w Bogu. To teraz ci ludzie, co, co czerpią satysfakcję ze swoich funkcji, z tego wszystkiego, to oni nie trzymają się Pana Jezusa i tej głowy i nie dostają mądrość od Niego, tylko trzymają się, co tutaj jest i nie próbują budować tego ciała, tylko kontrolować. To teraz, jeśli wtedy z Chrystusem umarliście dla żywiołu świata, to dlaczego poddajecie się takim zakazom, jakbyście w świecie żyli? To jeżeli my umarliśmy dla tego wszystkiego, co tu się dzieje, to dlaczego my znowu chcemy wpadać w jakąś niewolę i będziemy jakichś nakazów słuchać czyichś ludzi? Nie dotykaj, nie kosztuj, nie, nie ruszaj. Przecież to wszystko niszczeje przez samo używanie, a są to tylko przykazania nauki ludzkie. No to te wszystkie nakazy, zakazy i to wszystko, to nie pochodzą od Boga, nie pochodzą z Pisma Świętego, tylko ktoś tam sobie coś wymyślił, a później stado leci za nimi, nawet nie wie dlaczego robią, kopiują jak ten. Mają one pozór mądrości, to żeby zostało to przyjęte, to te kłamstwo musi być trochę ubrane w prawdę. Nie może być gołe kłamstwo, bo wtedy nikt w to nie uwierzy. To te kłamstwo musi być ubrane trochę w prawdę i musi wyglądać pozory mądrości musi mieć. W obrzędach wymyślonych przez ludzi, oni wymyślają jakieś rytuały, obrzędy i takie inne rzeczy. W poniżaniu samego siebie i w umartwianiu ciała, ale nie mają żadnej wartości, gdy chodzi o opanowanie zmysłów. To te wszystkie obrzędy, rytuały, te wszystkie nakazy, zakazy może wyglądają mądrze, ale nie mają żadnej mocy, jeżeli chodzi o budowanie wewnętrznego człowieka, który będzie żył wiarą i robił rzeczy przez wiarę, bo w liście do Rzymian on napisał, sprawiedliwy wiarą żył będzie, to znaczy, że jeżeli my już dostaniemy usprawiedliwienia, to od, wzbudzi się w nas taka wiara i marzenia i my będziemy żyli tą wiarą A i będziemy postępowali według tej wiary, a nie jakimiś e, ry- rytuałami, zakazami i różnymi takimi prawami wymyślonymi przez ludźmi. Za parę dni znowu coś Wam nagram i będziemy się budowali, rozwijali. Dziękuję bardzo.